Witam Państwa bardzo serdecznie. Mamy dzisiaj bardzo miłą, uroczystą chwilę, gdzie podpisujemy z Panem Marszałkiem umowę o realizację kanalizacji w Wierchomli. No jest to, powiedziałbym, dokończenie, 2/3 jest wykonane już, jeżeli chodzi o kanalizację, 1/3 i to, powiedziałbym, może ta najważniejszy odcinek, gdzie znajduje się hotel, gdzie znajduje się stacja narciarska i bardzo nam zależy, żeby ten odcinek właśnie był uzupełniony. No myślę, że dzisiejsza umowa pozwoli na realizację zadania, a mieszkańcy Wierchomli będą wreszcie następną wsią w 100% skanalizowaną. Proszę jeszcze coś.
Proszę Państwa, ja też bardzo się cieszę, że mogę dzisiaj być tutaj u Państwa, w Państwa przepięknej gminie. Ja od wielu lat jestem u Państwa turystem, tak? Dawniej jeździłem na narty właśnie tutaj do Suchej Doliny. To ja mieszkam pod Tarnowem, to było takie miejsce kultowe, tak? Wszyscy jeździli do Suchej Doliny, tak? Masy turystów, masy narciarzy pakowało swoje narty w sobotę rano o godzinie 5 czy w niedzielę. Właśnie jeździliśmy tutaj do Suchej Doliny, przede wszystkim, bo tutaj był przepiękny klimat, przede wszystkim piękny wyciąg narciarski i przepiękna gmina. Również tutaj przez kilka lat spędzałem urlop z rodziną. To nie pamiętam, jak się ta miejscowość nazywa, ale to są te takie źródła wód mineralnych. Jak się jedzie na Krynicę i zaraz tam troszkę w lewo.
Wierchomlę?
Nie, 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 tam są te pierogi.
Kukuszkę? Łomnica.
O tak, do Łomnicy, tak.
Łomnica.
Też tam, prawda, przez kilka lat właśnie spędzałem czas, gdzie jest piękna natura, przede wszystkim czyste powietrze, czysta woda. I to jest to właśnie, co dzisiaj jest takim pierwszym krokiem do turystyki, do rozwoju tego przemysłu turystycznego, bo Piwniczna przecież do tego pretenduje, do bycia miejscowością turystyczną. No i to również, żeby właśnie to czystość naturalna była, bo z jednej strony w tej chwili, kiedy mówimy o rozwoju turystyki, to mamy do czynienia z inwestycjami, tak? Jest potrzeba różnych inwestycji. A żeby te inwestycje mogły być realizowane, to musi być również stworzona odpowiednia infrastruktura, a również dostarczenie wody pitnej, a jak i również odprowadzenie tych ścieków. I to jest, bardzo się cieszę, że dzisiaj mamy tą możliwość przekazania umowy na kwotę prawie 3 milionów złotych na realizację tegoż przedsięwzięcia.
To jest dobra okazja, aby podziękować przede wszystkim władzom samorządowym, bo my tutaj w Polsce mówimy bardzo często właśnie tak, że chcielibyśmy realizować, ale brakuje środków finansowych, tak? Natomiast ja mam trochę taką inną hipotezę, że tych środków finansowych jest naprawdę w tej chwili, jeżeli chodzi o środki unijne, ich jest bardzo dużo. Tylko żeby tych środków skorzystać, no to trzeba nie tylko mieć dobre kontakty, ale to co najważniejsze, trzeba mieć dobre projekty, wiedzieć, czego się chce, wiedzieć, jakie efekty potem będzie można uzyskać po zrealizowaniu tego projektu, ale również taka dobra współpraca tutaj w samorządzie, bo no też nie chciałbym rzucać do tego dzisiejszego dnia sukcesu takiego łyżki dziegciu, ale też Państwo wiecie bardzo dobrze, że czasami, jeżeli nawet są pieniądze, ale protesty, inna taka zła relacje takie wewnętrzne mogą doprowadzić do zablokowania potężnych inwestycji, gdzie są zabezpieczone środki finansowe. I to chociażby też w ostatnich dniach bardzo dużo się dyskutuje, to też już również państwa dotyczy, chociażby po otwarciu tej autostrady od Szarowa do Tarnowa, no ale też na przykład mamy w Brzesku chociażby taki moment, że jest odcinek 1100 metrów, dokładnie 1100 metrów, są środki finansowe na to zabezpieczone, ale nie można tego zrealizować, bo mieszkańcy protestują, bo wokół nich bardzo często do nich podłączają się również organizacje pozarządowe, różne stowarzyszenia. No i na dzień dzisiejszy w tej naszej demokracji różnie postrzeganej, bo też organizacje pozarządowe to są elementem państwa demokratycznego, no ale też czasami my takie działamy na zasadzie takiego wahadła, że idziemy całkowicie z drugą stronę i czasami się okazuje, że jedna czy dwie osoby są w stanie zablokować tą inwestycję. Szanowni Państwo, ja wiem, co znaczy przygotować i realizować inwestycję liniową, bo to się tak nazywa, budowę wodociągów i kanalizacji. I to jest też bardzo trudne przedsięwzięcie. Mówię również o tym jako były wójt gminy, który też realizowałem takie przedsięwzięcia i uzgodnienie z iluś set mieszkańcami przebiegu wodociągu czy kanalizacji, a potem jeszcze przeprowadzenie tej inwestycji w sytuacji, kiedy bardzo często mieszkańcy nie cieszą się właśnie z tego, że mają dostęp do wody pitnej, że mają możliwość rzucania ścieków, ale patrzą na przykład w taki sposób, że teraz będą mieli ziemię bardziej żółtą w ich ogródku, czy zostało na przykład zniszczonych kilka krzewów, no to jest dla nich, prawda, najważniejsze. My bardzo często właśnie nie potrafimy myśleć w takich kategoriach wspólnoty samorządowej, pewnej wspólnoty lokalnej. Bardzo często myślimy bardzo tak indywidualnie, nie patrzymy, jakie będzie miało to przedsięwzięcie efekt w przyszłości, ale patrzymy na przykład tylko na dzień dzisiejszy, patrzymy, że coś się zmienia. No, żeby coś budować, czasami trzeba ofiar w postaci, załóżmy, zniszczonych krzewów, czy zniszczonych czasami przejście przez działkę, przecięcie tej działki, no ale w taki sposób my przygotowujemy własną miejscowość, własną gminę, po to, żeby ona mogła konkurować z innymi regionami. W tej chwili my konkurujemy z różnymi regionami tymi turystycznymi nie tylko w Polsce, ale przede wszystkim my musimy patrzeć w takiej kategorii, że konkurujemy właśnie z tymi kurortami zachodnimi w Austrii, we Włoszech, prawda, w Niemczech, gdzie ta infrastruktura jest pobudowana, gdzie dzisiaj wielu Polaków właśnie wybiera tamte obszary, bo uważa, że no, tam są te warunki o wiele lepsze, ta infrastruktura towarzysząca jest już o wiele szersza. My robimy pewne kroki, posuwamy się do przodu, no ale też nie oczekujmy, że to, co Unia Europejska budowała przez dziesiątki lat, że my w ciągu 10 lat czy 20, czy 10 lat przynależności do Unii Europejskiej, 15 lat w jakiejś wspólnej polityki tej finansowej, że uda nam się te zadania zrealizować. Na to trzeba oczywiście wiele lat pracy, żmudnej pracy. Trzeba również być przygotowany na różne problemy, bo tam problemów nie ma, gdzie się nic nie robi. W związku z tym tam, gdzie się coś robi, to problemy się pojawiają, ale oczywiście również trzeba być otwarty na różne kompromisy, na właśnie na tą współpracę, po to, żeby przede wszystkim ten efekt był jak najlepiej zrealizowany w kontekście rozwoju danej gminy, rozwoju również tej Małopolski, bo my jako samorząd województwa bardzo mocno właśnie naciskamy na rozwój turystyki w Małopolsce, a po to właśnie potrzebna jest również taka infrastruktura, o której dzisiaj mówimy, ale również taka jak kilka tygodni temu również mieliśmy przekazanie umów w ramach budowy infrastruktury turystycznej w Małopolsce w ramach środków MRPO, gdzie również gmina jest beneficjentem tych środków, zagospodarowanie Eliaszówki właśnie w Piwnicznej i to są też znaczne środki finansowe, które <coughs> właśnie będą powodowały stworzenie takiej już bardziej kompleksowej oferty turystycznej, że tutaj turyści będą coraz chętniej przyjeżdżać i coraz większym, jak największym zakresie. Bardzo serdecznie gratuluję po pierwsze panu burmistrzowi za kierowanie pracami, że udało się dobry projekt przygotować i prawie 3 miliony złotych, 3 miliony złotych na zadanie własnej gminy udało się uzyskać dofinansowania w ramach Programu Rozwoju Obszarów Wiejskich. Gratuluję również i dziękuję radnym na ręce pana przewodniczącego Rady. Gratuluję wszystkim pracownikom, gratuluję sołtysom, wszystkim mieszkańcom gminy, bo właśnie tylko poprzez właśnie tą współpracę możemy posuwać się do przodu i życzę, żeby żadna złotówka przyznana w ramach tego dofinansowania gdzieś tam po drodze się nie zawieruszyła. Przy okazji również chcę złożyć wszystkim mieszkańcom wszystkiego, wszystkiego najlepszego na nowy 2013 rok. Przede wszystkim, żebyśmy starali się myśleć w kategoriach społecznych, w kategoriach odpowiedzialności za drugiego człowieka, za tą wspólnotę lokalną. Panie burmistrzu, cieszę się bardzo.
Że mogę właśnie przekazać umowę na zadanie budowa kanalizacji sanitarnej w miejscowości Wierchomla Wielka i Wierchomla Mała, etap trzeci, czwarty, piąty i szósty. Wartość dofinansowania 2 939 549 zł. Panie burmistrzu, ta kwota jest do Państwa dyspozycji. Gratuluję serdecznie.
Dziękuję bardzo.
Gratuluję.
Nie, to jest podpisane, bo to było, wiesz?
Nie, bo myślałem, że do telewizji będziecie udawać, że podpisujecie.
To jest... Nie, jest podpisane, to jest przekazane tylko, tak.
Tak, przekazanie. Dobrze. Dziękujemy bardzo.
<laughs> No, jest do wglądu, jest do wglądu.
Można przeczytać. Nie ma problemu.
Muszę powiedzieć uczciwie, że bez środków zewnętrznych no, gmina nie byłaby w stanie podźwignąć takiego ciężaru. I dobrze właśnie, że Urząd Marszałkowski właśnie tak przychylnym okiem patrzy po prostu na te nasze poczynania, ponieważ no, gminy, jest mało gmin, powiedziałbym, bogatych, że większość gminy to są gminy ubogie, a więc nasz budżet jest skromny, nie pozwala na większe zadania, natomiast taki zastrzyk finansowy no, pozwala nam dokończyć rozpoczętą kilka lat wcześniej kanalizację. Wybudowana jest oczyszczalnia, bardzo nowoczesna, zresztą spełniające wymogi unijne, a więc otrzymujemy ścieki, które właściwie wypływają w określonym już standardzie europejskim. Nie ma żadnych zastrzeżeń, kontrolowane zresztą co miesiąc, bo to przez 12 miesięcy się kontroluje co miesiąc, później co kwartał, ale ten monitoring jest spełniony cały czas i tutaj po prostu pozwoliłoby nam powiedzieć już jedno, że wieś jest w komplecie już skanalizowana, a więc cała długość, a przy tym, że jest hotel, który ma blisko 200 miejsc, hotel, restauracja, cała stacja narciarska, a więc to, gdzie powiedzmy troszeczkę tych ścieków się produkuje. Jeżeli na stację narciarską Wierchomla przyjeżdża różnie, ale nawet do 5000 narciarzy w ciągu dnia, a więc to świadczy o tym, że potrzeba jednak ludzi, potrzeba jednak powiedzmy infrastruktury, która zabezpieczy pobyt, żeby to nie było, że ścieki się wypuszcza do potoka, bo potoczek jest niewielki, a więc momentalnie życie biologiczne by tam zamarło. No, gmina w coraz większym stopniu jest skanalizowana, więc myślę, że jeszcze będzie potrzeba kilku lat, bo i w centrum miasta potrzebujemy Dość znacznych pieniędzy, żeby skanalizować przede wszystkim Borownicę, gdzie mieści się oczyszczalnia i przez lat mieszkańcy narzekają, że u nas wszystko lokujecie, bo Zakład Gospodarki Komunalnej, oczyszczalnia ścieków, stacja benzynowa na Borownicach, a kanalizacji nie mamy. Zresztą tam i wodociągi będą się prosiły, ale to są lata późniejsze. Nie da się, powiedzmy, w jednym okresie zrealizować wszystkich zadań. Patrzymy w tej chwili na to, co jest najgorsze, a więc to trujące, czyli kanalizacja. Natomiast wodociągi póki co mieszkańcy sobie sami radzą, ale nie uciekniemy od tematu, żeby uzupełnić właśnie dopływ wody, powiedzmy, do poszczególnych gospodarstw domowych, bo z tym jest różnie. Ten rok pokazał dobitnie, że no, braki wody występują i to dość znaczne, także tutaj musimy zabezpieczyć na tyle, żeby tych problemów nie było. Oczywiście posiłkujemy się Zakładem Gospodarki Komunalnej, który ma beczkowóz do przewozu wody pitnej. Wodę techniczną wozimy często jednostkami Ochotniczej Straży Pożarnej, przy czym że zaznaczane jest to właściwie do celów przemysłowych, niespożywczych. Natomiast z beczki komunalnej woda nadaje się do spożycia, jest pobierana z wodociągu, jest to wszystko z atestem oczywiście badane, także nie ma zagrożenia, że po prostu może się coś zdarzyć. Jestem o to spokojny. Dziękuję bardzo.
Inwestycja zostanie zakończona do marca 2014 roku, a przedmiotem zadania jest budowa kanalizacji sanitarnej, budowa przepompowni, zasilanie energetyczne, również pompownia, instalacje elektryczne i oczywiście wszystkie koszty związane z nadzorem. Całkowity koszt inwestycji jest ponad 5 milionów złotych.
To jest oczywiście zupełnie podstawowa sprawa dla egzystencji nowoczesnej wsi w dzisiejszej cywilizacji. To jest sprawa tego, że z epoki pierwotnej w jakimś sensie przechodzimy do epoki jednak rozpoczynającej nowoczesność. Nie ma, to co prawda jest tylko kanalizacja, ale zarazem aż kanalizacja. Zakładamy też spółkę wodną i mam nadzieję, że wkrótce dołączy do tego wodociąg z dobrą wodą głębinową. Także to są fundamentalne sprawy obok dróg, obok kultury, no zupełnie podstawowe dla naszej egzystencji.
Jak dzisiaj mieszkańcy radzą sobie bez kanalizacji? To są...
No to znaczy zamawiamy beczkowóz i się odbiera to, ale wiadomo, to trudno zawsze wszystko odebrać. Niektóre zbiorniki przeciekają nieco.
Czasem ktoś ma nadmiar i z niecierpliwości, powiedzmy, spuści wodę, spuści nieczystości gdzieś do ziemi czy do potoku. No, może nie jest to bardzo częste, ale jednak się zdarza, nie powinno już w ogóle mieć miejsca.
Czyli to też jakby taka sprawa ekologiczna trochę, tak?
No, naturalnie, zresztą, mój Boże, cała nasza egzystencja jest w jakimś sensie ekologiczna, po to wybieramy życie tutaj.